Mieliśmy sól zatrzymać w ziemi. Mieliśmy razem pławić konie.
Ty masz dystans światowca do tego wszystkiego, co tu się działo. I ja już kilka razy z tobą o tym rozmawiałem, ale chcę, żeby to...
Jak światowiec? Co ty gadasz?
No, z perspektywy człowieka, który w Stanach Zjednoczonych był, pisał i tak.
Światowca. Sprzątał sklepy i kible, no światowiec.
No dobrze, ale dystans...
Światowiec, światowiec pełną gębą.
Ale dystans jest.
No.
No nieważne, do rzeczy.
Światowiec.
Ja się uprę i zadam to pytanie. Dobrze, wyjeżdżałeś poza Złotą, zgadza się?
Nie wyjeżdżam.
Dobrze, no więc jak z tego...
Dla mnie, jak byłem mały, wyjazd do Pińczowa, chłopie, to była metropolia.
Ale ja się przebiję z tym. <laughs> Jak z tej perspektywy dowolnej, jaką sobie wybierzesz, wygląda ocena roli, jaką ludowość, gwara, zwyczaje ludowe pełnią w kulturze? Tej przez duże K.
To znaczy, ja tutaj unikam mówić ludowość. Mnie odpowiada kultura chłopska, termin.
Okej, to tak
To jest to, co kiedyś funkcjonowało i kultura chłopska jest matką kultury wysokiej. Nie będę mówił dlaczego, że tam Norwid, Mickiewicz, Szymanowski, inni, Wyspiański, całe gremium, wiesz, wielkich pisarzy opierało się, czerpało właśnie z kultury chłopskiej. Kultura chłopska to była kultura mowy, nie pisma, bo chłopi byli niepiśmienni, a tworzyli wspaniałe rzeczy. Zobaczcie w Pełczyskach Chrystusa Frasobliwego. Przecież to jest dzieło, to jest arcydzieło architektury krajobrazu. Zobaczcie te figurki na Ponidziu. Nie ma na świecie takiego miejsca, żeby było kilkaset figurek, które mają po 200, 300, ale i 400 lat. I kultura chłopska, bo w tej chwili fajnie, są koła gospodyń, są zespoły, ale to jest pochodna. To nie jest to, bo właśnie do czego dążę. Chłop nie umiał pisać, nie umiał czytać, ale potrafił nazwać każdą rzecz.
intuicyjnie.
Tak, tak. Jeżeli, ja pamiętam mojego dziadka, Stanisława Tarkę, jak ja powiedziałem kiedyś, że ptak śpiewa za oknem, to on się obruszył. Jak to ptak śpiewa? Przecież ten ptak tak samo ma nazwisko, też się nazywa. I to było ważne. To było ważne. No dobra.
Bo chcę tak powiedzmy, że zgrabnie, nie wiem, <laughs> czy to tak rzeczywiście będzie, przejść do tego, że utwór, który za chwileczkę wybrzmi jako prezent dla ciebie od osoby dla ciebie szczególnej, czyli od Hanki Napory, to też jest usadowiony.
Ja ją namówiłem, taka niespodzianka. Ja ją namówiłem do tego, no weź.
Jasne. <laughs> Więc
No ale Hanka Napora, wiesz, nie dała się długo namawiać, wiesz.
no niech ci tak zostanie.
Nie wiem, może ma to we krwi.
Niech ci tak zostanie ta...
Co, nie, ja powiem dlaczego i co. To był mój przekład.
Ja tym razem...
To był mój przekład Bradiagi, którą śpiewa Żanna Biczewskaja.
I po przekładach moich Wysockiego chciałem wziąć się za Biczewską właśnie, którą uwielbiam, lubię.
Czy za teksty?
Za teksty oczywiście, nie, no. Ona jako kobieta też owszem. Tylko już nie w tym, nie teraz. Nie. I przełożyłem dwie pieśni, które śpiewa, to znaczy Bradiagę, czyli Włóczęgę, mówiąc po naszemu, i Porucznika Golicyna. Są to, wiesz, ale nie znalazłem wykonawcy. I mówię, teraz już nie będę szukał, nie będę przekładał, skoro wiesz, zaryzykowałem Wysockiego, cudem, wiesz, namówiłem Tomka Wachnowskiego, żeby w ogóle śpiewał Wysockiego, ale to może o tym potem powiemy przed jego występem.
Tak, tak, wrócimy do Wysockiego, tak.
A o co ty pytałeś? Zobacz, demencja starsza jest niesamowita. Wiesz.
O okoliczności, w jakiej Bradiaga powstała.
A, no właśnie. I namówiłem Hankę, żeby zaśpiewała ten pieśń, ten mój przekład. I co, już teraz będzie nas to czeka?
Tak, bo oni tam w blokach stoją za kurtyną, tak.
Albo Tomek Wachnowski z nią, że tak powiem, zdalnie wiesz, oni razem robili próby.
Tak, proszę Państwa, proszę to docenić, bo Tomek się dowiedział przez telefon kilka dni temu, że ma akompaniować, a jak to zrobi, to jest jego rzecz.
Tak.
No ponieważ jest omnipotentny, no to zrobił.
No nie wiem.
Także
Co to znaczy omnipotentny, bo nie wiem.
<laughs> wszystko może.
Impotentny rozumiem, nie? To jest tak samo jak abstrahuje. Abstra to wiem, co to jest, a natomiast ten drugi człon to nie.
Tak. Jak zwykle się ze mną droczysz, ale już trudno. Także zapraszamy Tomka i Hankę.
Gdzie trzeba, to jadę.
A dochodzisz?
O Jezu.
Chyba trzeba zacząć.
Adam, nie prowokuj.
No nie ze mną, ale...
Na dzikich ostępach Bajkału, gdzie w górach o złocie wciąż śnią, przeklina swe życie włóczęga, dźwigając na plecach swój dom. Przeklina swe życie włóczęga, dźwigając na plecach swój dom. Noc ciemna mu dała schronienie, a wolność dodała mu sił.
Zostawił cierpienia w więzieniu za prawdę, o którą się bił. Zostawił cierpienia w więzieniu za prawdę, o którą się bił. Do brzegu Bajkału podchodzi, do łodzi pakuje swój los i pieśń ojczyźnie zawodzi, a echem zadławia się głos. A echem zadławia się głos. Włóczęga do brzegu przypływa, gdzie matka go wita we łzach. Ach, witaj mi, witaj, mateńko, czy zdrowi są ojciec i brat? Ach, witaj, ach, witaj, mateńko, czy zdrowi są ojciec i brat? Twój ojciec już w innym jest świecie, przytulił mokry go grób, a brat na dalekiej Syberii kajdany mu dźwięczą u nóg. A brat na dalekiej Syberii kajdany udźwięczą u nóg. Na dzikich ostępach Bajkału, gdzie w górach o złocie wciąż śnią, przeklina swe życie włóczęga, dźwigając na plecach swój dom. Przeklina swe życie włóczęga, dźwigając na plecach Swój dom.
Z Hanką Naporą łączą mnie więzi organiczne. Hanka, chodź tu. Chodź, nie orgastyczne, tylko organiczne, nie zrozum się źle. Moje pierwsze zapowiedzi jako konferencjera. Miałem praktykę tutaj w Domu Kultury, Powiatowym Domu Kultury, będąc, no, ucząc się w studium kulturalno-światowym. I jedna z pierwszych konferencjerek właśnie, to był Dzień Kobiet, pamiętam. Wpuścili mnie na scenę, Hanka śpiewała wtedy Kominek zgasł Wertyńskiego, wiesz, pieśni bardzo fajne. Koncert trwał gdzieś godzinę, myśmy jeździli tutaj po wsiach okolicznych, a bankiet do rana zawsze trwał. Piękne czasy to były.
Im dłużej teraz będziemy gadać, tym krótszy.
Nie wrócą się te czasy.